Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
15 jul 2023, 17:02 pm. Brudne hamulce mogą z czasem ulec korozji. Ważne jest, aby wiedzieć, że hamulce są jednym z najważniejszych elementów samochodu, ponieważ pozwalają mu zatrzymać się, gdy jest to konieczne. Jeśli ulegną zużyciu lub uszkodzeniu, hamowanie może stać się trudne i może dojść do wypadku. Narażenie hamulców na działanie różnych czynników zewnętrznych jest nieuniknione. Woda, brud i kurz to tylko niektóre z zanieczyszczeń, które z biegiem lat mogą powodować korozję i zużycie każdej części układu hamulcowego. Ponadto z czasem osady węglowe generowane przez klocki hamulcowe będą miały wpływ na osiągi samochodu. Najlepsze środki do czyszczenia hamulców. Na rynku dostępne są dziesiątki produktów do konserwacji hamulców. Dobry kierowca powinien mieć w domu środek do czyszczenia hamulców, okresowo sprawdzać układ i serwisować go. Myjki te wykorzystują wysokociśnieniowy strumień silnych składników, które usuwają smar i brud. Ponadto w kilka sekund upłynniają szkodliwy pył hamulcowy. Szybko schnąca aplikacja usuwa oleje ochronne z nowych tarcz i innych części hamulcowych, zapewniając superczystą instalację. Ważne jest, aby nie dotykać lakieru samochodu, ponieważ może to spowodować jego uszkodzenie. Rodzaje środków do czyszczenia hamulców. Chlorowane środki do czyszczenia hamulców zawierają silne rozpuszczalniki, takie jak tetrachloroetylen lub perc, chlorek metylenu i inne związki chloroorganiczne. Szybko czyści części, wysycha w krótkim czasie i nie pozostawia osadów. Chlorowany środek do czyszczenia hamulców jest niepalny, ale powinien być używany tylko do czyszczenia zimnych części. Tetrachloroetylen może wytworzyć śmiertelny gaz fosgenowy, jeśli wejdzie w kontakt z powierzchniami o temperaturze powyżej 315 stopni Fahrenheita. Niechlorowany łatwopalny środek do czyszczenia hamulców jest mniej silny, ale nie mniej toksyczny niż jego chlorowany kuzyn, a jego wysychanie może trwać dłużej. Niechlorowane środki do czyszczenia hamulców wykorzystują mieszaninę rozpuszczalników węglowodorowych i alkoholu. Mieszaniny te mogą zawierać heksan, aceton, toluen, benzynę ciężką, benzen, ksylen i metanol. Większość składników niechlorowanych środków do czyszczenia hamulców jest bardzo łatwopalna. Najlepszy środek do czyszczenia hamulców. Niepalne preparaty chlorowane to sprawdzeni faworyci. Nowsze mieszanki bezchlorowe są coraz lepsze, ale ich formuły i dostępność są różne. Stosunkowo nowe formuły prawne w 50 stanach zacierają długotrwałe różnice między niepalnymi niechlorowanymi i niepalnymi chlorowanymi typami. Trzy najlepsze środki do czyszczenia hamulców na rynku. Wybór ten został dokonany na podstawie różnych opinii ekspertów i stron internetowych specjalizujących się w stosowaniu tych dodatków. Niepalny CRC Brakleen, najlepszy środek czyszczący z najsilniejszym i najszybciej schnącym wybielaczem chlorowym. Sprawdzony faworyt w walce z pyłem hamulcowym i brudem. Nie zawiera niszczącego lakier chlorku metylenu. Nie pozostawia osadów. Johnson Ods Brake Cleaner. Ten bezchlorowy środek do czyszczenia hamulców jest liderem pod względem wartości, który wyróżnia się dobrą wydajnością. Jest to doskonały wybór jako uzupełnienie droższych preparatów o dużej objętości. Chociaż do czyszczenia powierzchni potrzeba nieco więcej sprayu, nie można pobić jego wydajności w stosunku do ceny. Należy zachować ostrożność, ponieważ może uszkodzić lakier samochodowy. 3M High Power Brake Cleaner. Innowacyjna formuła i tajne środki czyszczące zwiększają moc każdej uncji. Jest to kluczowy składnik kompleksowej linii specjalistycznych produktów 3M do naprawy i serwisowania hamulców. Pamiętaj, aby zawsze stosować środki ostrożności podczas konserwacji. Noś rękawice, okulary ochronne i pracuj w wentylowanych miejscach.